Cześć, witajcie, jestem JV. Jak wiecie, na moim kanale jest już filmik odnośnie zegarków z czasów II wojny światowej armii amerykańskiej i armii niemieckiej i tam oczywiście na plus wychodzą Niemcy, którzy posiadali o wiele lepsze zegarki niż Amerykanie. Ale postanowiłem się zająć dzisiaj zegarkami innego mocarstwa w czasie II wojny światowej, czyli Związku Sowieckiego. Powiem Wam szczerze, że przez ostatnie 3 lata ja w ogóle nie mam ochoty zajmować się niczym, co jest związane z Rosjanami, no ale zrobiłem tam jakiś research i powiem Wam dzisiaj, jakie zegarki nosili sowieccy żołnierze. Nie było się zbytnio czym zajmować, jeśli chodzi o Sowietów, natomiast były tam jakieś zegarki i o nich tutaj powiem. Ale przede wszystkim trzeba tutaj zaznaczyć ramy czasowe. Opowiemy dzisiaj o zegarkach sowieckich żołnierzy od roku 1939 do roku 1944. I zaraz Wam powiem, dlaczego wybrałem akurat ten okres czasowy. Otóż tak, uważam, że nie jest możliwe ustalenie tego, jakie zegarki nosili sowieccy żołnierze po roku 1944, ponieważ wszyscy wiedzą, z czego byli znani akurat żołnierze Armii Czerwonej, to z tego, że kradli zegarki. Czyli po roku 1944, kiedy ten front się przesunął na zachód i Sowieci weszli do Polski, później do Niemiec, do innych krajów, no to pierwszą rzeczą, jaką robili, to oczywiście kradli zegarki na potęgę. Jest zresztą słynne zdjęcie, kiedy rosyjski żołnierz wywiesza flagę w Berlinie i na jego nadgarstkach znajduje się cała masa zegarków. Te zegarki oczywiście pochodzą z kradzieży. Osobiście uważam, że według mnie nie jest możliwe ustalenie, jakie zegarki nosili Sowieci po 1944, bo według mnie mieli wszystko. Natomiast łatwo jest zgadnąć, co Sowieci nosili na swoich nadgarstkach przed rokiem 1944. I tutaj też jest jeden wyjątek. A mianowicie ci żołnierze sowieccy, którzy po roku 1939 znaleźli się na terenie na przykład II Rzeczpospolitej, to obstawiam, że ci żołnierze też mogli posiadać dobre zegarki, które oczywiście ukradli obywatelom naszego kraju. Jest nawet książka Sergiusza Piaseckiego, Zapiski oficera Armii Czerwonej, i tam też jest wątek zegarkowy, a mianowicie chodzi o zegarek Omega. Jeżeli ktoś nie czytał tej książki, to polecam, bo jest naprawdę fajna. Wracając do takich zwykłych żołnierzy przebywających na terenie Związku Sowieckiego, takich, co to nie widzieli w ogóle nic poza swoim krajem, z całą pewnością można stwierdzić, że mogli mieć na swoim nadgarstku tylko jeden zegarek, a mianowicie był to zegarek o nazwie Kirowa typ 1. I jest to zegarek, który został właśnie stworzony na potrzeby armii. Jak widzicie, jest to zegarek o dosyć sporych rozmiarach, ponieważ zegarek ten ma rozmiar koperty 44 mm, co na tamte czasy było dosyć sporym zegarkiem, ale jest to spowodowane tym, że ten zegarek był po prostu zegarkiem kieszonkowym. I na potrzeby właśnie wojskowe został przerobiony z zegarka takiego właśnie kieszonkowego na zegarek naręczny, tak żeby mógł on służyć właśnie radzieckim, sowieckim żołnierzom. Podejrzewam, nie wiem tego, ale podejrzewam, że takie zegarki raczej nosili jacyś dowódcy, oficerowie. Przeciętny żołnierz raczej nie miał szans mieć taki zegarek. Ale to jest tylko moje przypuszczenie. Ten zegarek Kirowa typ 1 jest to w ogóle zegarek, który w środku ma mechanizm od zegarka właśnie kieszonkowego, ponieważ ten zegarek został w ogóle wyprodukowany w Związku Sowieckim w latach 30. i też został on chyba zrobiony na jakiejś licencji, którą bolszewicy zakupili od Amerykanów. Bo jak wiemy, w latach 30. bolszewicy wykosili jakąkolwiek inteligencję czy jakichś tam inżynierów i raczej nie miałby kto stworzyć tam ich własnego zegarka. Co można powiedzieć o zegarku Kirowa typ 1? No, jest to po prostu zegarek, że tak powiem, biednawy. Nie jest aż tak strasznie brzydki, ale jakby to powiedzieć, do najpiękniejszych też nie należy. Znalazłem też informację, że na przykład formację NKWD, była taka specjalna jednostka NKWD, która nazywała się Śmiersz, i oni mieli też specjalne zegarki, które były robione tylko i wyłącznie dla nich. Zdaje się, że na tarczy tego zegarka był nawet umieszczony napis śmierć szpiegom. To jest tyle, jeśli chodzi o sowieckie zegarmistrzostwo z czasów II wojny światowej, te takie oryginalne ich, te niekradzione. A na sam koniec powiem jeszcze Wam taką ciekawostkę, że na przykład Józef Stalin lubił zegarki, ale właśnie on lubił zegarki kieszonkowe. I zdaje się, że w 1947 roku nawet otrzymał prezent od firmy Patek Philippe. Natomiast na pewno miał w swoim posiadaniu zegarek Longines. Także wydaje mi się, że wszystko w tym temacie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Hej.